Siema widzowie, ogólnie e, ten e, na moje stery, na moje szpony weszła nowa maszyna. Mm, no i teraz robimy bike checka. No co tak, rama, rama W T P, tam nie pamiętam jaki model to jest, Utopia. No e, jakby bardzo ładny kolor, bardzo mi się podoba i jeszcze bardzo leciutka, bo ważyła tysiąc trzysta gram, więc bardzo lekki sprzęt i bardzo fajny. Jakby mm, bardzo fajnie się nim jeździ. Na pewno jest mniejszy i jest zręczniejszy. Więc dobra, dalej. E, no to mostek. Mostek Fisiona. Mm, też nie wiem jaki model zresztą, ale tam e, też bardzo lekki. E, z kierownicą pamiętam, że ważył... No z kierownicą powinienem powiedzieć, ile waży tylko mostek, ale powiedzmy z kierownicą. Z kierownicą ważył e, chyba pięćset gram. Tak, pięćset gram ważył z kierownicą, więc ten, z kierownicą bez gripów i bez jakby klamki. I tak też bardzo lekkie i mi się bardzo to podoba. No to dalej. E, korby. No to korby.
B M X-owe, zwyczajne.
E, no B M X-owe, czarne. <laughs> Nie no. E, to są chyba korby z Salta, z tego co wiem. Tak, to są korby z Salta.
Widać, że mało użytkowane, jeszcze nie przetarte w ogóle.
Tak, jeszcze nie jest przetarte.
Ja wam widzowie pokażę, jak ja dużo jeżdżę, ja tu przetarte korby na srebrno już.
E, no to tak, e, korby też bardzo lekkie. E, tak, korby mniej więcej ważą ile? Korby głównie są ciężkie, bo to jakby to jest stal, nie? I to ma się utrzymać, ale e, stal, nie wiem. Nie wiem z jakiego to materiału, ale korby ważą też tak z siedemset gram, więc to też jest ciężkie, to jest cięższe niż kierownica, więc tak. Pedały, pedały W T P, więc też bardzo fajne. Czekaj, to jest W T P? Tak, z W T P, no. Dobra. E, jakby takie, nie wiem, pinowe, nie pinowe, takie plastikowe, no. E, będę zmieniał na piny takie typowo metalowe, ale to na razie nie, niech sobie pos-, posłużą. No to tak, e, koła. Koła, opony W T P, e, bardzo lekkie, bardzo lekkie. Głównie ja tutaj idę na wagę też i na dobrą, na marki, bo na przykład w korbach wziąłem markę, bo bardzo dobre i nie pod wagę, ale bo korby mają, korby nie mają ważyć naprawdę, one mają trzymać, więc koła tutaj to waży też, oponki ważą, jedna oponka waży chyba z trzysta gram, tak, no, e, tak, e, tutaj nie było na obręcze, na szprychy i na piasty, tylko tutaj jest, y, tutaj jest ta Koło jest z Stolena.
Malutko.
Ten model to jest Rampage. Tutaj taki ładny. I dętki. Dętki, dętki to są z Kulta. Dętki Kult z dwudziestki. I one ważą chyba pięćdziesiąt gram. Ciężkie troszkę, ale będę zmieniał na Tubolito.
Dobra, a co to za piasta?
Piasta. No to piasta cicha, powiedzmy. Znaczy nie wiem.
Zrób soundchecka. No dosyć cichutka.
Czekaj, bo mam hamulec chyba zaciśnięty, nie. No, więc piasta cicha. <laughs> Nie no, głośna też jest. O, GoPro mi się włączyło.
Nie jest głośno.
Więc siodeł, siodełko. Więc to jest B S D e, model, nie wiem, Pivotine, chyba, czy tam jakoś tak, nie wiem jak to się wymawia.
Po prostu taki.
Więc siodełko e, też leciutkie. E, siodło chyba waży, tak, trzy, nie, chyba dwieście gram waży, tak, dwieście gram. Sztyca, sztyca e, też jest z tego, z Salta. E, e, na przykład rowery typu, nie wiem, <laughs> ale Rudy, Rudy miał też sobie kiedyś sztycę z Salta, pamiętam, i no, i jakby bardzo dużo jakby osób ma sztycę z Salta, bo to są bardzo leciutkie sztyce, bardzo fajne i bardzo zręczne.
Miałem.
Jest takie, no. I co tam jeszcze? Zębatka. Zębatka dwadzieścia pięć zębów. Tutaj, nie wiem, najtańsza jakby, no normalna zębatka.
Normalna zębata.
Jakby ja jestem parkowcem, to
Luzy są? Luzy są na zębatce? Nie ma luzów na zębatce.
nie ma właśnie, dobra, drop test.
Drop test B M X-a. Ładnie skręcony, dobrze jest.
Tak, no i co tam jeszcze? E, łańcuch, łańcuch e, ja będę wymieniał, jakby wymieniać to tu będę tylko ile? Trzy rzeczy, bo nie wiem, będę wymieniał mm, te dętki, pedały i łańcuch. Łańcuch jakby powinienem mieć pełny, dlatego, bo na przykład jak robię tapa albo coś, to ta cała waga przy nie, jakby tap, tap, jakby ktoś nie wiedział, to jest taki trik, wskakujesz na quarter, czyli na, czyli na taką ostrą rampę i robisz tapa. Na tylnie koło, do skoku i do wklejki takiej. No to wtedy e, waga i cała idzie na tył. I wtedy może łańcuch pęknąć bardzo. Bardzo często się to zdarza przy tapu, przy, ta, przy tapach. E, no i ogólnie
Już chyba wszystko.
już chyba wszystko. A nie, hamulec jeszcze.
No, hamulec jeszcze.
No to tak, no to
Odi.
Hamulec jest ten Odysei.
Odi.
Odyseja.
No bardzo ładny, pasuje, pasuje do rowerka.
No, pasuje do roweru, no.
Tylko troszkę ciężko chodzi.
Jakby, bo jest ta, wygwintowany, tutaj jest, tutaj jest wygwintowana śruba, bo ja chciałem przykręcić i potem nie mogłem odkręcić, więc tutaj trzeba wybić chyba, jak to się robi, nie?
O. Rozwiercić.
Wybić, rozwiercić, no.
No dobra. No to co?
No, więc koniec bike checka, bike checka. Yy, pozdrawiam serdecznie i lecimy dalej.